Ranko z wieczora, a ja w końcu tą swoją małą ciężarówką przywiozłem swojego EDA 50. Pudło takie wielkie, żeby tam ze dwa albo cztery takie EDy weszły, ale mam nadzieję, że przynajmniej jest dobrze zabezpieczony i nic mu się nie stało. Także już nie będę zabierał czasu Wam na rozpakowywanie tego. Jak go doprowadzę trochę do ładu, to dopiero pokażę. Dobra, Edek rozpakowany, no ale trzeba przyznać, że solidnie zapakowany był. Masa stropianu, jakieś butelki, ale bardzo dobrze, przynajmniej nawet jakby nim rzucali, to raczej nic mu się nie powinno stać z tyloma zabezpieczeniami. Jeszcze profilaktycznie go trochę podczyszczę, sprawdzę głowicę rolki w magnetofonach. Leciutko tam wacikiem przejadę i zaraz będziemy to porównywać. No, wygląda ładnie, podobno wszystko działa, ale nie wiem, czy przewija we wszystkich kierunkach, ale z tego, co widziałem na filmikach, to kaseciaki odtwarzają obydwa, autorewers w obydwie strony, wszystko gra, ale jeszcze nie wiem, jak z przewijaniem. Nawet jeśli nie przewija we wszystkie strony, to już szczegół, nie opłaca się mi z tego powodu wysyłać gdzieś, ryzykować, narażać, że coś mu się stanie po drodze. Tak samo nawet EDA 90 mi szkoda wysyłać ze względu magnetofonu samego, bo CD i wszystko inne tam działa. I on już tutaj był trochę dupnięty z tyłu, także boję się trochę ryzykować, bo ten ED90 to jest naprawdę rewelacja i mógłby tutaj sobie u mnie tak służyć nawet bez magnetofonu sprawnego. Ale jak się go trochę osłucham, trochę emocje zejdą, bo on mnie ciągle cieszy, ten ED90 niesamowicie. Zdecydowanie najlepszy z moich tych sprzętów takich przenośnych i najbardziej funkcjonalny, i CD, i AUX, radio, magnetofony do naprawy, ale i tak gra to super. Jest to nawet trochę mniejsze o kilka centymetrów od DT75, ale jest od niego ładniejsze i mocniejsze. Także jestem ciekawy tego EDA, może na dzień dobry, jak już go troszeczkę podczyszczę, od razu porównamy, jak się mają dwa EDy 50 i 90 obok siebie. A później będziemy robić testy takie porównawcze, do którego z moich sprzętów jemu będzie najbliżej. Także chwila, moment. Dobra, głowicę obleciałem i obudowę. Mam nadzieję, że, ale widziałem tam u Sonika, że pilot od ED90 to jest to samo. Tylko jak tutaj się te kasetki obsługuje.
Nie wiem, czy nie za wolno trochę, ale chyba nie.
I'm in love with another
A czy to przewija? A, to są od CD. Dobra, zobaczę tutaj, czy to przewija. Przewija w jedną stronę, w drugą stronę. No dobra, ta kieszeń gra, magnetofon jeden w pełni sprawny, a drugi... Ojej. Jeszcze go nie znam, także się tutaj trochę... Też gra ładnie. A druga strona. Druga strona też gra ładnie. Zobaczmy, czy druga też przewija. Przewija w jedną stronę, w drugą stronę. Czyli magnetofon 100% sprawny. Obydwie kieszenie, obydwie strony autorewersu grają czysto. Także teraz znajdźmy jakieś wspólne źródło, najlepiej radio i... Bo dobra, niech sobie siedzi kaseta i porównajmy z Edem 90. Gdzie mamy tutaj... Aha, jeszcze dla pewności zobaczę, czy nic się nie zacina płytka. Pożyczę sobie z Eda 90. Akurat tu jest jakaś techniawka, będzie łupało. Także zobaczymy, jak to gra. No, znaczy na razie, czy laser nie przeskakuje, jak będę chciał dać głośniej. No powiem tak, no ładnie to gra, nie można narzekać. A jeszcze wirtualizer, bo tutaj opcje to samo, a podbicie basu nie ma tutaj takiego podbicia basu jak w ED90. A korektor jest taki sam jak w ED90, czyli dam <coughs> ten mocniejszy i jedziemy z techniawką. Jak to gra? Czy nic nie przeskakuje? O, czyżby prawy głośnik coś nie domaga?
Bo mi się zdaje, albo w prawym głośniku coś... Nie, chyba dobrze. Coś mi się wydawało przez chwilę, jakby prawy głośnik coś przerywał, albo jakoś tak nie domagał. Mam nadzieję, że mi się tylko zdawało. Zresztą obejrzyjmy sobie go, czy tutaj zawieszenia nie są poprute. Coś tutaj są, jakieś śmieci. Aha, to tylko kurz. Może jeszcze sprężonym powietrzem psiknę na te głośniki. No i jedziemy z teleportem na maksa, jak sobie radzi, czy laser nie skacze. Oj, na 50 się pruje, także max 40. 40 już się nie pruje, ale no ładniej gra jednak gdzieś na 30 parę, 35. Nie no, rzeczywiście ładnie to gra. Jak dla mnie sopranów mało wcale nie jest. Na moment spauzuję, wrzucę tą samą płytę do ED90, żebyście mieli bezpośrednie porównanie z płyty. Już nie będziemy się bawić z radiem, bo radio w ED90 gra troszeczkę gorzej niż CD, także lepiej jak zrobimy taki test CD. Także no cieszę się, że Edek 50 jest w pełni sprawny, bo no nie dałem za niego takich groszy jak chciałem, ale przynajmniej kupiłem w pełni sprawny, troszeczkę drożej. Ale no warto było, bo te odsyłania, te naprawy to też kosztuje, także tutaj jest wszystko żyleta. Obudowa nie jest zniszczona, tylko kilka rysek. Tutaj ryska, tutaj ryska. Oj, przełączyłem kółeczkiem. Dobra, może na drugim nagraniu porównamy z Edem 90. Także jak będę przekładał płytę, to spauzuję na moment, żebyście od razu słyszeli różnicę po przejściu z EDA 50 na EDA 90. Także już nie nawijam, od razu będzie przejście.
I ED90. Dobra, jeszcze raz ED50, ale no jest jednak dużo mocniej. ED90 jest dużo mocniejszy, ale ED50 też gra bardzo ładnie. Także jeszcze tylko chwila, moment, puszczę drugi raz na EDzie 50 i będę się zawijał. To tak na razie na tyle tych pierwszych testów i pierwszych wrażeń, bo mi tutaj ludzie wydzwaniają. Piątek, każdy chce się spotkać, przyjść do garażu, ale pierwsze testy mamy za sobą. ED50 chyba ma jeszcze więcej tych średnich od ED90, ale ED90 według mnie jest o wiele bardziej basowy, ale to też gra bardzo ładnie. Jak na o tyle mniejszy sprzęt też jest bardzo dobrze. Także następnym razem będziemy porównywać no z Sharpem WQT 370, z DT75. Także widzimy się w następnych testach, a na razie kończę. Tutaj średnie są bardziej takie drażniące, bardziej dokuczliwe niż w ED90. Tam są tak bardziej z głębi te średnie, tak nie kłują w uszy. Ale soprany wcale nie są tutaj gorsze na pewno. Dobra, zmykam, to na tyle. Jesteście ciekawi dalszych porównań, to oglądajcie następne filmiki. Zmykam, hejka.